Cześć, siemaneczko, mój to jest Mateusz Kowalski, na odcinku na moim kanale macie 3 sekundy na zostawienie łapeczki w górę. 3, 2, 1. I dzisiaj ukończymy sobie nasz domek. I przepraszam was bardzo serdecznie za poprzedni odcinek, który się nie nagrał. Robiliśmy w poprzednim odcinku szyby. Macie tutaj kolorowe, pomarańczowe i czerwone. Żółty barwnik był mi potrzebny do... Czekajcie sobie, tylko nagrywanko przesunę tutaj. Powiedział, ile minut trwa odcineczek. The shadow always. No, no, here go. Co my mamy tu w skrzyneczce? Może jakieś fajne rzeczy? Nie. Zbieraliśmy na poprzednim odcinku trochę jedzonka i szukaliśmy barwników na szybę. Kurna. Jak zawsze. Dobra. Lecimy, lecimy. Gdzie są? Tutaj są brzozowe deski, dobra. No i dziękuję bardzo serdecznie Chris, Karis za pomoc w znalezieniu koordynatów. Macie tam pozycjon, czyli pozycja inaczej tam macie na jakiej pozycji jesteśmy, czyli jeżeli przez przypadek sobie łóżko zniszczę, zrobię sobie screena koordynatów i przepiszę sobie na mój komputer i na wszelki wypadek będziemy szukać tego miejsca na odcinku jakimś. Tu, tu, tu. I ten odcinek będzie trwał 15 minut. A co? Zaryzykujemy. I dzisiaj sobie będziemy sobie kończyć mój domek. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, zrobimy sobie podwójne drzwi. No, dobra. Idziemy po drzwi do pokoju naszego do domu. Kurde, myli mi się już wszystko. Tu, tu, tu.
Dobra, w te miejsce sobie damy to drewienko. Pyk, cyk, cyk, cyk. Raz, dwa, raz. Tu miało być to drewno. I później tu, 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 tu. Tu tego drewna nie miało być, tylko tu miało być to białe. A dach sobie zrobimy z tego fajnego drzewka, tego dżunglowego. Dobra. Drewno tutaj. I jeszcze ten. Prześpimy się, bo jest noc. Czekaj, open chat, dobra. Nie cheatowałem. Jeżeli bym cheatował, moi drodzy, to tutaj by się pojawiło, pokażę wam na czacie. Takie coś. Takie coś by się pojawiło i tam by było, widzicie, jak mam tu komendy. Ja tych komend nie używam. Gram normalnie, pomimo że umiem takie komendy pisać, ale nie chcę psuć sobie rozgrywki, bo później jestem na siebie zły i trzeba sobie zaczynać od nowa. A tego bym nie chciał, więc idę po drewno białe. Może jeżeli byśmy zginęli, to bym musiał... Nie, dobra, oczywiście żartuję. Tu, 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 tu. To może być piramida na tej pustyni, ale nie chce mi się iść tam dalej w pustyni, bo już sobie zgubię to moje łóżeczko i będzie lipa fest. Tu, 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 tu. I zapraszam na kanał mojego kolegi, czyli Maritiox. Zasadzimy sobie tutaj drzewko, drzewko, drzewko. O, kolejna sadzonka. Super. A zasadzimy sobie przy swoim domku, żeby nie latać tak do tego, do lasu. Albo tutaj sobie posadzimy.
A my w następnym odcinku sobie zrobimy kopalnię naszą. Zrobimy sobie naszą kopalnię. Ale na tym odcinku sobie na pewno skończymy nasz domek. Sobie go umeblujemy. Fajna, fajna podłoga nam wyszła. Ale wiem, z czego byśmy sobie musieli. Muszę, a nie mam w ogóle żelaza. Kurna lipa. Bo nie chcę. Dobra, idziemy szukać owiec. Bo trzeba owiece zabić. Bo będziemy mieli dwie wełny i w ten sposób zrobimy drzwi, ładną taką wełnę pod drzwiami. Krowa, ale krowy są niepotrzebne. I myślę, że w następnym odcinku, po tym odcinku, bo już nie daję progu łapek w górę, dajcie ile chcecie, ja będę zadowolony, ja nie wymagam od was tyle łapek, ile chcecie. Wcześniej co robiłem, to nie było takie fajne, bo każdy chce, bo każdy zostawia tyle, ile chce, ja go nie będę do tego zmuszać, bo po co? Jeżeli ktoś na mnie obraź, to mi dał suba, ja tego bym nie chciał, bo ja bym chciał, żeby mnie oglądało jak najwięcej osób, nie? Są! Mamy nawet owiece. Dobra, zabijamy, zabijanko, zabijanko, giń, giń! Out, idź mi stąd. Giń. No ginże, kurde, no nie denerwuj mnie, no serio. A jeszcze się pojawi odcineczek z moim kolegą. Zobaczcie jakim. Już na dniach. Tu, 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 bum. Idź z tymi drzwiami. Damy sobie ładne drzwi. I zacznijmy sobie robić już drugą część. Musimy jeszcze iść po takie drzewko. Tam mamy tam już dżunglę, więc idziemy szybko do niej. Tu, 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 tu. A jeżeli zginę w tej serii, to już koniec serii jakby. To jest taki hardcore. No, taki ala hardcore. Tylko że, no, hardcore. Tylko że nie gramy na poziomie hardcore. Jaki mam w ogóle tryb? Tryb, tryb, tryb. Jaki mam? Jeżeli mam pismo, to lipa. I ja nie zmieniałem, normal. Okej.
Przez przypadek, że mnie zakończę nagrywanie, więc sobie to usunę. Jeżeli by ktoś nie wiedział, jak się włącza koordynaty Minecraft, to już mu pokazuję. Wchodzicie w ustawienia, piszecie settings i macie takie coś na przykład po tym, macie show coordinates. I to musicie kliknąć, wtedy wam się koordynaty włączają. Tu, tu, tu. Ej, przecież ja mam drabiny w tym skrzynce, bo ja je od razu wezmę. Tu, tu. Dobra. Lecimy, lecimy. Układamy podłogę w domku. Pyk, cyk, pyk, pyk. Lecimy. Tu, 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 tu. O, pochodnie sobie tutaj damy. Tutaj dwie. I tam na górze będzie sypialnia. Damy sobie ją o tutaj. P, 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 tu, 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 tu. Daj sobie o. O, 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 yeah. Drabiny i tutaj sobie damy jedzonko, tutaj sobie damy blocki. A bloki. Tu, tu, tu. I myślę, że to chyba... A? Tak, to koniec tego odcinka. Więc dzięki za tego odcinka. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! I jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. Zachęcam. Nie, ja nie zmuszam, ale zachęcam. Cześć. Żółwik dla was.